Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dziś wrócimy do filmu z serii Przewodnik po adopcji, a w tym poradniku odpowiem sobie na pytanie, jak przygotować się do adopcji zwierząt. Po pierwsze, musimy to sobie dobrze przemyśleć. I mówię tutaj o nabywaniu nowego oczywiście pupila. Nie robić nic na hurra, na przykład bo są święta. Z tej okazji adoptujemy do siebie, bądź co gorsza, do rodziny, która się nie spodziewa żywego zwierzaka. Według mnie takie zachowanie to najgorszy objaw nieodpowiedzialności u człowieka. Dlaczego? Ponieważ co roku w styczniu zwierzęta typu króliki, gryzonie są po prostu wyrzucane, a z kolei w sezonie wakacyjnym część zwierząt, która przestaje być słodkimi szczeniętami albo zabawnymi kociętami, zamiast fajnego domu do końca swojego życia, to często takie jeszcze maluchy. I te właśnie słodziaki, które mieliśmy, lądują w lesie. Zwierzęta są żywymi istotami i nie powinny być traktowane jako lek na na przykład depresję. Od leczenia na przykład na tego typu choroby są lekarstwa, a nie próba uleczania się tak naprawdę żywymi istotami, jeszcze raz powtarzam. Wracając do tematu, jak przygotować się na adopcję zwierząt. Po pierwsze, króciutko, najważniejsze są dwie sprawy. Nasza sytuacja finansowa i czas, który możemy poświęcić dla naszych pupili. Kiedy chcemy adoptować kota, często mamy do osiągnięcia, ogarnięcia osiatkowanie balkonów, tarasów oraz okien. W fundacjach i innych stowarzyszeniach często są do adopcji pary kociąt, a nie jeden maluszek. W razie adopcji psa będzie poruszany temat tego, ile będziemy mogli poświęcić czasu na spacerach naszemu pupilowi, czyli jaka jest nasza aktywność. A jeśli chodzi o typ rasy, będą też dodatkowe pytania. Teraz krótko o wymogach adopcji królików i gryzoni. Do prawie wszystkich gryzoni, oprócz chomików, wymagane jest towarzystwo tego samego gatunku. A na pewno już we wszystkich jest bardzo ważny wymiar lokum do danego gatunku. Może też oczywiście być to rodzaj klatki, kojca, czy w sytuacji królików nawet bezklatkowość. Oczywiście wyprawka danego gatunku jest bardzo ważna. Mamy tutaj na pewno oprócz lokum poruszane takie sprawy jak produkty do diety zwierzaka, taką jaką właśnie on potrzebuje. Na pewno jeszcze w niektórych fundacjach jest ważna apteczka oraz ogólnie omówiona opieka weterynaryjna.
No na przykład waga, czy właśnie ta apteczka z, z takimi różnymi produktami, kiedy, które mogą pomóc, kiedy zwierzę mogłoby nam bardzo ciężko zachorować. No i oczywiście będę powtarzać w nieskończoność. Trzeba zgłębić swoją wiedzę i dowiedzieć się jak najwięcej o podstawowych potrzebach naszego wymarzonego pupila. Pamiętaj, jest to bardzo ważne, żeby każdy członek rodziny zgodził się na wybrany przez nas gatunek albo typ rasy. I co równie ważne, nie powinniśmy mieć uczulenia na sierść zwierzaka, co oczywiście no nie musi pokazać się od razu, ale w najbliższej dobie na pewno przy zwierzaku. Ale w razie czego można zrobić testy alergiczne lub po prostu yy, zobaczyć, co będzie dalej. Jednak jak wiemy, że ktoś ma z członków naszej rodziny uczulenie na sierść przede wszystkim, to raczej alergia może się nasilić, niestety. Zapraszam Was serdecznie na kolejną część serii Przewodnik po adopcji. Jeszcze raz wspomnę, że można zadawać mi pytania w komentarzach, a jeśli one będą dla mnie za trudne, to po prostu zapraszam do linków w opisie pod tym filmem, w którym, w których będą wybrane przeze mnie fundacje, stowarzyszenia, domy tymczasowe, schroniska, gdzie będziecie mogli bardziej wypytać o to, czego oczywiście ja nie będę mogła wam odpowiedzieć. Także zapraszam do tych linków i zapraszam Was serdecznie. Jeśli będziecie mieli dodatkowe pytania, to zapraszam pod opis tego filmu. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!